Otóż, szanowni państwo, to, co się działo w Polsce w sobotę i w niedzielę, aż do poniedziałku, jest jedną, jednym wielkim oskarżeniem rządu Donalda Tuska i tych, którzy służbami zarządzają. Nie samych służb. Dzisiaj słyszałem pana funkcjonariusza policji, szefa związków zawodowych policjantów, który narzekał na nas, że my narzekamy na policję. Nie. My narzekamy na państwo, w którym nie ma współpracy służb, nie jest ona wygenerowana przez rządzących, którzy mają zapewnić bezpieczeństwo państwa. Po pierwsze, rządzący mówią, że nie mogli wiedzieć, że pan Jewgenij wjeżdżający, co w ogóle kuriozum, bo to jest Ukrainiec wjeżdżający z Białorusi. No, na Białorusi Ukraińców nienawidzą, bo prowadzą z nimi wojnę, a on Ukrainiec wjeżdża z Białorusi.
Tak.
Więc oni nie mogli wiedzieć, że on jest notowany, dlatego że Ukraińcy zapomnieli wpisać go w jakąś rubrykę przestępców skazanych przez sąd. No, tak się zachowuje ktoś, kto nie ma pojęcia o tym, na czym polega zapewnienie bezpieczeństwa państwa. Ponieważ jest wojna na Ukrainie od jedenastu lat, a od trzech i pół roku pełnoskalowa, to obowiązkiem służb polskich pod nadzorem tego komandosa Siemoniaka jest wynotowanie wszystkich dywersantów, którzy są dookoła i którzy mogą to samo zrobić w Polsce. Ten człowiek, ten pan Jewgenij cały, został skazany we Lwowie w lutym tego roku za dywersję, za akty dywersji, za zdradę Ukrainy, za współpracę z, z rosyjskim służbami, za zdradę państwa i za zabójstwa.
Tak, zdradę państwa miał zarzut. Mhm.
Taki człowiek powinien automatycznie, bez względu na to, czy Ukraińcy wpisali go w jakiś Excel, czy nie wpisali, automatycznie przez nasze służby powinien być zapisany i na granicy powinna być informacja ze zdjęciem łącznie tego człowieka, co nie jest żadnym problemem, dlatego że w internecie to zdjęcie jest.
Nie wpuszczamy. Tak jest.
Tego